Dobra, ready?
Ale którą stronę?
Ale moment, moment, czekaj, teraz znowu zawracamy. Czyli Leo do mnie.
Ja do Leo podaję.
No.
O Jezu, Jezu.
<laughs> Dawać. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Leo, gdzie ty rzucasz? <laughs> 3, 4. 3, 4. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> Uwaga. No weź ją. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, czekaj. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Dobra, zmieniamy stronę. Dawaj.
Co? Tak, w tą stronę, no nie, w tą też nie, nie.
Czekaj, dobra. 3, 4. 3, 4.
Nie, tutaj.
Uwaga. 3, 4. Czekaj, czekaj. Ale popraw to, Leo. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Leo, ustaw się. No nie no, luk pasy walcz, dawaj. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Dawaj, 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Dobra, pauza. Pauza operacyjna. No dobrze, dobrze.